Jak jo se zaśpiewam w Zorzeckiej Dolinie.
Dzień dobry, witajcie kochani w ten piękny, słoneczny dzień. Dziś rozpoczynamy pracę nad pieśniami polanowymi i pasterskimi. Przed nami sześć pięknych melodii z regionu Beskidu Żywieckiego. I tak zapraszam na dzisiejszy odcinek do pierwszych dwóch z nich. Na początku będzie to piękna melodia z Sopotni. Poznałam ją dzięki zespołowi Romanka i tą piękną melodię mam zamiar Państwa nauczyć. Polana, Polana. Ej, polana, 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 ej, na polanie leko, ej, na polanie leko, Jano na polanie, Jano na polanie, na powodo daleko, na powodo daleko. Przepiękna, sopotniańska, z tą manierycznością przeciągania dźwięku do następnego taktu, stylowa dla właśnie melodii z Sopotni, pieśń polanowa, owczarska. Także serdecznie zapraszam, zaczynamy warsztat. Najpierw podam Wam melodię, pokazując też wysokości dźwięków ręką, a następnie przejdziemy do tekstu i melizmatyki. Uwaga, najpierw ja, potem Wy. Na, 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 na. Powtórzmy. Na, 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 na. Super, druga fraza. Na, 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 na. Druga fraza jest powtórzona dwa razy tak samo, więc spróbujmy razem. Na, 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 na. Na, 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 na. I druga część, uwaga, ona jest delikatnie inna. Na, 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 na. Na, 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 na. Prawda? Tutaj melodia idzie od dołu i w drugiej frazie schodzi. Jest to przedłużenie dźwięku do następnego taktu. Spróbujmy razem. Na, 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 na. Na, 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 na. I końcówka na, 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 na. I spróbujmy razem. Na, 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 na. Myślę, że mm, ta y, melodia wpadnie Wam w ucho, jest przepiękna, przepięknie się ciągnie, jest bardzo przestrzenna i dużo ciekawych rzeczy się w niej dzieje, pomimo tego, że jest powtarzalna. Przejdźmy do tekstu. Uwaga, znowu ja pierwsza, a Wy powtarzacie. Ej, polana, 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 polana. Spróbujmy. Ej, polana, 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 polana. I z góry. Ej, na polanie leko, ej, na polanie leko. I druga część od dołu. Jano na polanie, Jano na polanie. Spróbujmy od dołu. Jano na polanie, Jano na polanie. I końcówka. Na powodo daleko. I razem. Na powodo daleko. I teraz możemy sobie już zaśpiewać z tymi melizmatami, z tymi wszystkimi zjazdami, a także z tym przedłużeniem dźwięku. Uwaga! Spróbujmy razem, wysłuchujmy. Oczywiście też możecie sobie strzałeczkami zapisać, gdzie te y, zmiany, te melizmaty, te glissanda się odbywają. Uwaga. Ej, polana, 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 na na polanie leko, na na polanie leko. Tu one są wszystkie bardzo wyraźnie słyszalne. Zobaczmy dalej, idziemy od dołu. Jano na polanie, Jano na polanie,
na powodo daleko, na powodo daleko.
Przepiękna, przepiękna pieśń, naprawdę bardzo mocno zakorzeniła się w moim sercu i cieszę się, że mogłam ją poznać i też tym samym e, jakby utożsamić te melodie śpiewane w Dolinie e, e, Koszarawy. I zapraszam Państwa już na drugą pieśń dzisiejszego odcinka. Drugą melodią dzisiejszego odcinka będzie melodia, której nauczyły mnie moje ciotki z wyboru, Zofia i Józefa Sordyl z Korbielowa. Pozostajemy w Dolinie Koszarawy i melodia, która jest bardzo w swojej melodyce taneczna. A dlaczego? Posłuchajcie.
Na holi, na holi, na holi zielonej pasą się łowiecki, na lenie dojone.
Mamy nie tyle bardzo taką ruchomą w tempie melodię, jak i zmianę trybu z durowego na molowy. Uwaga, przed nami linia melodyczna. Pamiętajcie, ja pierwsza, wy powtarzacie.
Na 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 na.
Wszyscy razem.
Na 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 na.
Świetnie. I druga część.
Na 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 na.
Powtórzmy razem.
Na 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 na.
Świetnie. Przechodzimy do tekstu. Uwaga, ja pierwsza, wy powtarzacie. Pamiętajcie, że na początku każdej frazy jest delikatny napęd do przodu, potem, abyśmy mogli zatrzymać się na pięknych górach i wybrzmieć.
Na holi, na holi, na holi zielonej.
I razem.
Na holi, na holi, na holi zielonej.
I druga część.
Pasą się łowiecki, pasą się łowiecki.
Uwaga, końcówka.
Na lenie dojone.
Spróbujmy całość.
Pasą się łowiecki, na lenie dojone.
No i mamy całą pierwszą zwrotkę już nauczoną, melodia, tekst. To teraz ozdobniki i uwaga, łączenie drugiej linijki z trzecią, czyli jakby zwrotki z refrenem, z napędem. Posłuchajcie dobrze. Pamiętajcie, napęd na początku.
Na holi, na holi, na holi zielonej pasą się łowiecki, na lenie dojone.
Posłuchajcie raz jeszcze. Mam nadzieję, że wszystko jest dla Was zrozumiałe, ale dla pewności.
Na holi, na holi, na holi zielonej pasą się łowiecki, na lenie dojone.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek, za dzisiejsze śpiewanie. Śpiewajcie, teraz już jest gdzie. E, robi nam się wiosna, także szukajcie pięknych polan, pięknych hal i korzystajcie z Waszego głosu. Brzmijcie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Brygida Sordyl.
W Zorzeckiej Dolinie. To się na Gronicku fijałek głos winie.